Siema, to już drugi odcinek serii o One Blocku. Yy, w poprzednim odcinku mówiłem, że dokończymy zonie i zrobimy ko- dodatkową wyspę. No to obiecałem, no to dzisiaj w tym odcinku zrobimy. Trochę pokopiemy, trochę polepszymy rzeczy. Spróbuję zrobić sobie tę zbroję skórzaną. No. Nie przedłużając, zaczynajmy. Yy, no to fajnie się zaczynamy, bo akurat jest zachód słońca. Tutaj miałem zrobić sobie zoo, tutaj miała być taka górka, która jest, będzie spływała woda. Yy, no, no takie coś miałem zrobić. Tylko na początek chyba pójdę spać, żeby mi się lepiej pracowało. Dobra. Idziemy spać, bierzemy drewno. Drewno, drewno. Dobra, tyle chyba wystarczy. Tyle chyba wystarczy, dobra. Tutaj takie coś. Dobra, jeszcze trochę tutaj na... Tylko podbuduję się i sprawdzę, jak to wygląda. No, chyba coś trochę troszeczkę schrzaniłem. Yy, tak. Trochę to jest chyba za mało wielkie. Trzeba jeszcze trochę dobudować. Dobra. I tam jeszcze trochę do przodu, bo już na boki tego bardziej nie zrobimy. Co to było? Dobra, nieważne. O, nie. No, no i pierwszy raz spadłem. Zapamiętajcie to. Się na one blocku nie da się nie spaść. Dobra, dajcie mi już umrzeć. Dobra. I no i pi- pierwszy zgon. Tego nie potrzebujemy. I dlaczego tutaj jest moja głowa, jak moja głowa jest tutaj? Hm. To mój brat bliźniak. A to miał być kanał family friendly, tak. Dobra. Tutaj jeszcze trzeba trochę dobudować. I... E, o, perfekto. No prawie. Dobra, budujemy, budujemy. Na szerokość chyba się zgadza, nie? No nie, jeszcze trochę do przodu. Ta górka będzie całkiem spora, z której będzie spływać woda. Tak jakby fontanna w Minecraft. Tak jest.
Bum, bum. Bum, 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 bum. Nie no, chyba tyle wystarczy. Chyba tyle wystarczy. Czekaj. O, nawet jakaś flaga się utworzyła. Jakby tak sobie pod innym kątem zobaczyć. Dobra. Tutaj będzie takie coś, więc jest chyba gitowa, nie? Tak, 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 tak. No to dobra, no to... Hmm, troszkę coś mi się tutaj nie zgadza. To pójdzie tak. Nie, jest dobrze. Myślę, że tam jedną warstwę tam dorobimy. Dobra. Jedna warstwa i już będziemy zaczynać wszystkie robić dekoracje i ogółem wszystko. Raz i raz. No to było akurat perfekcyjne. No już, a już to nie. Jak? Dobra, nie, nie wnikam. I bum. Dobra, teraz mam płot. O, mam płotki, dobra, fajnie. Teraz płot. Płot. Wszędzie tylko ten płot. Yy, no nie. No już nie mam płotu. No idę dorobić. Yy, dorobić. Tylko jak się robiło płot, bo ale jakoś wtedy to jeszcze robiłem jakoś. Po środku patyki. Tak jakoś i i po bokach zwykłe deski. No dobrze myślałem. Tyle chyba wystarczy. piętnaście, no chyba idealnie wystarczy. Ile tego płotu tutaj wszędzie jest? Tutaj, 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 tutaj i tam jeszcze. Ciekawe, ile już drewna zmarnowałem na ten płot. Dobra, bum i bum. Dobra. Szerokościowo chyba jest git. No, w miarę git. Dobra, teraz idziemy po jakiś kamień. Czekaj. A surowce. Idealnie staka to chyba nie wystarczy. Nie no, chyba tyle wystarczy. Ale to nie będę miał na te. O, tylko nie przemyślałem. Andezyt. No i teraz nie wiem, czy starczy mi, czy nie.
No to zrobię z desek, no trudno. Raz i dwa. Raz, dwa. Dwa. I tutaj. Tutaj. Hmm, chyba dobrze. Niestety tylko jest, czy nie ma? No jeszcze tutaj by się coś przydało. Tak. Jak nie, jak nie oszczędzam drewna, to mnie nie hejtujcie w komentarzach. Znaczy, no nie hejtujcie, tylko nie zjedźcie mnie w komentarzach, bo mam... Wy dowiedzieliście, ile mam tego drewna. E, zaraz będę miał za dużo nawet. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, no i jeszcze tutaj trzeba zrobić. Perfekto. No ideolo. Dobra, dobrze tutaj jest, wszędzie. Tylko płot, żeby nic tutaj nie spadło. Nic ani nikt. I no i brakuje mi płotu znowu. Ale spoko, dorobię se. Aż sobie dorobię cały stak tych płotów, bo jest ich za mało. Dobra, tyle chyba wystarczy. Nie mam drewna już? To co jest? No jeszcze tyle mi musi starczyć.
No nie, no i została mi tylko jedna. Jak to mi tak zostaje, tak na przykład jedna brzozowa deska, to jest tak wnerwiające. Bo nie wyrzucić, bo trzeba oszczędzać drewno. W sumie? Się mogę wyrzucić, bo mam tego od groma. Yy, dobra. No ładnie, tylko brakuje yy, trochę drabinki, znaczy płotu. Dobra, no. Tu się da spaść. No z tym płotem to ja mam po prostu... Jest tak. I no nie jest tak. No i nawet zapomniałem zmienić na płot. Dobra, płot. Żeby nie było tak, że zapomnę, co ja miałem zrobić. Dobra. Teraz gromo tego. No i będę miał chyba z trzydzieści, tak? Z trzydzieści. Dobrze, pomnożyłem. No i teraz jest szybko akcja z czasem, wyścig czas z czasem. Dobra, teraz wyścig z czasem. A zaraz będzie zachód słońca. Dobra, to sobie odkopiemy, żeby była estetyka. No i coś mi się tutaj nie zgadza. A, tutaj. Dobra, tutaj. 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 No i chyba jest dobrze. No trochę estetyka nie działa, ale trudno. Mam trochę pochodni, bo by się przydało to oświetlić wszystko.
Hmm, wskazanie. Ciekawe na kogo. Eksawate szapy. To ja coś było napisane, nie wiem co to jest, nie wnikam. No a jeszcze tutaj. Psie. Psie, proszę abyś nie chrapał. Jak to, jak, jak? A, dobra. Czy to trzeba odizolować? Dobra, jest, dobra. Git. Perfekto. Dobra, no zaraz idziemy. Yy, miałem, dobra, stworzone. Czekam tylko na zwierzęta. Miałem zrobić jeszcze jedną wyspę. Obiecałem przy, w tym odcinku. Yy, w tym. W poprzednim odcinku. A, jak, jak osoba oglądająca ten film nie oglądała wcześniejszego filmu, poprzedniego, to zapraszam do oglądania, bo wyszedł całkiem nieźle. Jak, no jak na drugi, no to całkiem nieźle. No. E, tutaj robiłem jakąś wyspę. No to chyba... Hmm. Tutaj robiłem jakąś wyspę, no to chyba się dołożę, nie? To nie miała być woda, a poszła tam. A, i jak ja powiem wam taką historię, która jest, była tak jakby prawdziwa. Dawno, dawno temu. Za górami, za lasami w niebie. Yy, yy, Steve wykopał, wykopał one blocka cały czas. I w końcu wy, wypadł mu creeper. I zrobił dziurę. I, i, ta, i ta dziura była całkiem spora. Więc uzupełnił ją i zalał wodą. Żeby mógł robić, żeby mógł móc robić takie, takie rzeczy. Ale, ale świetny parkour. The end. Koniec. A, jak ja mam teraz wejść? <laughs> Nie da się wejść. Patrzę, zrobię tak. A, e! O kurde. Teraz to mogę albo spaść, albo wykopać to. Perfekto.
No jeszcze tutaj dla estetyki. Perfekto. Tak jest. Tutaj wyobraźcie sobie jest zombie. Kopię, kopię, kopię. A może będzie zombie, no to przekonam się na... O, skrzynia, skrzynia, ciekawe co będzie coś fajnego. Nie widziałem. Pusta mapa. To ciekawe, co z nią zrobię. O, ale miło. O, fajne. O, Winter covers the land with its icy hands. Czyli zimowa covers the land. To by, nie wiem, poddaję się. A mapę sobie zachowam, bo jest fajna. A, czyli będę miał śniegowe itemy. Albo nawet bloki. No i świerka. Świerk zawsze jest w Minecrafcie na miejscu, gdzie jest zima. O, węgiel. Węgiel, jak to Ślązaki mówią. Ale dajcie coś przydatnego. Nie wiem, żelazo, coś. Proszę. Bardzo. Was. O, żelazo, ale miło. I to dwa z rzędu. O, wilk. Miło mi cię poznać. Okej, ja tu mam. Chodź, chodź, chodź. Wilczek, chodź. I teraz chyba mogę... A, bo nie mam miejsca. E, tutaj była skrzynka na ran-, randomowe rzeczy, czyli... Czyli na razie nie wiem na co. Dobra, dębowe deski, ziemia, jedna brzozowa deska, granit. Yy, coś jeszcze tutaj mamy? Z materiałów takich. Naprawdę, tak mało. Dioryt. Yy, tutaj na przepalanie idzie. Złożę żelazo. Śnieżki robią out.
O kurde. Przepraszam, piesek, nie bij mnie, nie. Przepraszam, przepraszam. No. Piesek. A miałem nigdy nie zabijać psów w tej grze. Oswoiłem, bo chciałem zrobić, żeby usiadł. Co to za wersja, się nie da się pogłaskać zwierzęcia. Niemiło bardzo. Okej, żelazo. Ale to się jest? Nie. E, tak, trzeba sobie... Dobra, będzie czterdzieści dębowego de-, czterdzieści dębowych desek. I jeszcze miałem dwa świerkowe. Nawet więcej niż dwa. Świerkowe? Cie, cie, ciemnodębowe, a świerkowe to co to jest za różnica? Pewnie spora. Dobra. O, już dziewiętnaście minut odcinka. Dobra. Dobra, no to pokopaliśmy, zrobiliśmy to. No to to, to wszystko na dzisiejszy odcinek. I siema. No, jeszcze zapraszam do wcześniejszych odcinków. I zapraszam teraz też na nowy odcinek, który pojawi się, nie wiem, no jutro pewnie już będzie. Siema.